Ale pyszne kakao. O, jesteś.
Wiesz, teraz sobie tak myślę, co będziemy robić?
Nie wiem, może poszukamy na tablecie.
Oki, zobaczmy, co tam pisze.
O, znalazłem fajny pomysł.
Gadaj!
Ten pomysł to pomoc zwierzątkom.
O, ale fajnie!
Musimy pojechać do sklepu po jedzenie dla zwierząt.
To jedźmy! Mamy już dużo jedzenia, więc możemy już jechać do schroniska.
Okej. Jesteśmy na miejscu. Dzień dobry.
Dobry, przywieźliśmy jedzenie dla zwierzątek. O, dziękujemy. Rudy, chodź pomóc przenieść jedzenie, bo jest ciężkie.
Oki, idę.
My sobie to zaraz weźmiemy na magazyn.
Mamy jeszcze mały podarunek.
Oto stówka dla całego budynku.
Mamy jeszcze pytanie, czy możemy iść z pupilami na spacer.
Tak, jasne. Możecie sobie wybrać, kogo chcecie zabrać na spacer.
To my byśmy chcieli tego kotka,
To Plamek.
Jeszcze tego kotka,
To Białek.
Tego białego psiaka,
To Beza.
Jeszcze tego na kółkach i tego czarno-białego.
Ten na kółkach to Laluś, a ten drugi to Nela.
Okej, to miłego spacerku.
Dziękujemy. Ale tu ładnie.
No, słodkie i biedne te pieski, kotki i inne zwierzątka.
Dobra, to wracamy.
Myślę, że tak.
Dziękujemy.
To my dziękujemy. Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia.
Zostawiajcie suby i lajki. Bajo!